Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a więc sześćdziesiąt dziewięć lat temu, wybuchło Powstanie Warszawskie. Największa akcja zbrojna podziemia w okupowanej przez Niemców Europie. Przez sześćdziesiąt trzy dni żołnierze Armii Krajowej prowadzili heroiczną i osamotnioną walkę z okupantem, której celem była niepodległa Polska, wolna od niemieckiej okupacji i sowieckiej dominacji. Dzisiaj ludność Warszawy, ale również innych miast, a więc i naszego miasta, wspomina tamtą chwilę. Gromadzimy się przy pomnikach poświęconych powstańcom, ale też przychodzimy do kościoła, aby jako ludzie wierzący w modlitwie serdecznej polecić miłosierdziu Bożemu i prosić o wieczny pokój dla tych, którzy zapłacili największą cenę, bo oddali swoje życie, aby walczyć o wolność i niepodległość Ojczyzny. Wszystkich ich dzisiaj wspominamy. Wszystkim dziękujemy za ten właśnie heroiczny czyn i składamy tutaj na ołtarzu, aby Pan Bóg ich ofiarę przyjął i obdarzył ich szczęśliwością wieczną. Kochani, też modlimy się za naszą umiłowaną Ojczyznę, aby, umie, aby obywatele naszego państwa umieli też żyć w darowanej nam przez Boga wolności, abyśmy z tej wolności mądrze i sensownie korzystali, abyśmy wykorzystali też ją dla dobra naszej Ojczyzny, którą przecież jak matkę mamy kochać.
Boże, coś polskie, czysta i rzeki, otaczał łaskę, potęgi i chwały, coś błogosławia tarczą swej opieki, od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twym ołtarzem Zapłać i